Siódma kolejka za nami, kolejka bardzo interesująca, kolejka, która obfitowała w dużą liczbę bramek, która jednocześnie puentuje ten start sezonu Ekstraklasy. Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki i wydaje mi się, że dziś w niedzielę to jest taki dobry czas, żeby sobie wszystko podsumować, spojrzeć z takim lekkim dystansem na tę siódmą serię gier naszej kochanej Ekstraklasy, przede wszystkim dlatego, że była to kolejka szczególna, więc nie mamy spotkania w poniedziałek z racji zbliżającego się zgrupowania, no między innymi reprezentacji Polski, ale i też innych kadr. No i wydaje mi się, że też sporo się działo, więc warto spojrzeć na tabelę, na wyniki i powiedzieć sobie sporo na temat tego, co działo się na boiskach Ekstraklasy. Jednak zanim zaczniemy, zanim wejdziemy w ten wir najlepszej ligi świata, zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do kciuków w górze pod tym materiałem, a jednocześnie do subskrypcji kanału. Moi drodzy, pamiętajcie, kliknijcie w ten guzik na dole, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A teraz zacznijmy rozmowę na temat Ekstraklasy. Przede wszystkim zaczniemy sobie od tego, że powiemy sobie, jak wyglądały wyniki, a więc rzut oka na to, co działo się w piątek, w sobotę, a także w niedzielę w Ekstraklasie. Jak widzicie, w tej chwili pogrupowałem sobie to właśnie, jeżeli chodzi o dni, a więc zaczniemy sobie od piątku. Tutaj mieliśmy dwa starcia, a więc najpierw mecz między Rakowem a Piastem, zwycięstwo gości z Gliwic jeden do zera, no i też mecz, w którym wygrali goście, a więc konfrontacja Stali Mielec z Lechem Poznań i tam wygrana Kolejorza dwa do zera. Jeżeli chodzi o sobotę, to Puszcza Niepołomice, Korona Kielce, bezbramkowy remis, mało bramek, no właściwie tylko jedno trafienie oglądaliśmy w Lubinie między Zagłębiem a G K S-em Katowice, bramka w samej końcówce i wygrana Miedziowych. No i też mecz Radomiaka Radom z Cracovią, która jechała tutaj do Radomia, by kontynuować tę swoją świetną passę, natomiast dosyć niespodziewanie przegrała, a Radomiak przerwał tę swoją z kolei niechlubną passę i wygrał właśnie dwa do jednego. Jeżeli chodzi o niedzielę, to tutaj zdecydowanie działo się najwięcej, jeżeli chodzi o ten cały piłkarski weekend. No dość powiedzieć, że w ogóle dwadzieścia jeden bramek padło w tych niedzielnych meczach Ekstraklasy, a łącznie w całej kolejce padło bramek dwadzieścia osiem, także tutaj ta średnia została nieprawdopodobnie podbita, jeżeli chodzi o te zwłaszcza trzy mecze pierwsze w niedzielę, natomiast od początku, jak to wyglądało? Przede wszystkim na starcie w Zabrzu oglądaliśmy dosyć ciekawy thriller, a więc naprawdę ciekawy bój, duże emocje, no i przede wszystkim też dużo trafień. Finalnie Górnik przegrał dwa do trzech z Lechią Gdańsk. Pierwsza wygrana Beniaminka z Gdańska, co istotne w tym sezonie. Też myślę, że taki wielki kamień spadł z serca wszystkim sympatykom Lechii. Później mówimy o spotkaniu, na którym ja byłem, oglądałem z wysokości trybun, to tą konfrontację Legii Warszawa z Motorem Lublin, naprawdę mnóstwo goli, też mnóstwo wrażeń i emocji na trybunach. To starcie skończyło się wynikiem pięć do dwóch, tam Legia, powiedziałbym, pociągnięta za wąsy, pokazała pazura i finalnie wygrała bardzo wysoko z Beniaminkiem z Lublina. No też trzeba powiedzieć, taki mecz szczególny na pewno dla trenera Feio, który przecież prowadził w przeszłości Motor, no i później objął Legię Warszawa. Natomiast później to jest już piłkarski wieczór, a więc patrzymy na wydarzenia w Szczecinie. Pogoń wygrała ze Śląskiem Wrocław pięć do trzech, mecz, w którym także ekipa gospodarzy strzeliła pięć bramek. E, zabawa ofensywna zespołu portowców. I na samym końcu Jagiellonia Białystok pokonała minimalnie Widzew Łódź. Mecz ciekawy, no ale przede wszystkim mecz taki arcyważny z perspektywy aktualnego mistrza Polski, bo udało się w końcu przerwać tę pasę kolejnych porażek.
No i gdzieś jest ten spokój, jeżeli chodzi o końcówkę tego takiego pierwszego etapu sezonu, a więc mówimy tutaj o tym momencie, kiedy Jagiellonia jakąś taką ładną klamrą zamyka lato ligowym zwycięstwem z Widzewem. Zaraz sobie spojrzymy na tabelę, natomiast zanim myślę, że warto powiedzieć dwa słowa na temat każdego spotkania, bo też to jest taka kapitalna przestrzeń do tego, żeby sobie pewne historie podsumować jednocześnie, jak konkretne ekipy wypadają na starcie tego sezonu. Przede wszystkim ten mecz pierwszy w tej siódmej kolejce, a więc konfrontacja w Częstochowie, gdzie Raków przegrał z Piastem. No trzeba powiedzieć, że zespół Marka Oprzona cały czas ma jakiś duży problem z tymi meczami domowymi, bo to nawet nie jest gdzieś fakt, że Raków jeszcze żadnego meczu domowego nie wygrał, ale przy Limanowskiego zespół Medalików jeszcze nie strzelił bramki. To są dwie porażki, a więc z Piastem, a także z Cracovią. Mecze przegrane zero do jeden, no i też ten bezbramkowy remis z Lechem Poznań i cały czas kibice Rakowa czekają na pierwszą domową bramkę. Natomiast no rzeczywiście jest jakiś problem, trzeba powiedzieć, że Piast tutaj się postarał. Człowiek, który był wskazywany jako ten, który może zostać powołany, a więc Michael Ameyu trafił. Jeszcze wcześniej mogło dojść do trafienia, więc mowa o tej, o tej niewykorzystanej jedenastce Patryka Dziczka. Świetna interwencja bramkarza Rakowa, natomiast później gdzieś mamy historię, kiedy jednak Piast dopina swego i wywozi z Częstochowy cenny komplet. Natomiast dalej, bo tam naprawdę działo się dużo, a więc w tym super piątku mecz między Stalą a Lechem. No też trzeba powiedzieć, że to był taki mecz z perspektywy, no nie wiem, historii, bardzo istotny dla kolejorza, gdyż bardzo długo Lech nie mógł wygrać na Podkarpaciu ze Stalą, a w ogóle te ostatnie trzy konfrontacje między Stalą Mielec a Lechem Poznań kończyły się bezbramkowym remisem, a więc kibice Stali byli prze-, przekonani, przygotowani na to, że kiedy Lech przyjeżdża, to tutaj raczej bramek nie będzie, natomiast no zrobił coś niezwykłego trener Niels Frederiksen z tą drużyną, bo rzeczywiście jest kolejorz na fali i zasłużenie znajduje się na fotelu lidera, ale w ogóle trzeba powiedzieć, że te mecze Lecha są, powiedziałbym, bardzo ciekawe, bo widzimy zespół, który niesamowicie pracuje w obronie, jest bardzo efektywny, ale też wie, kiedy dokręcić śrubę, chociażby ten pressing, doskok, wykorzystanie błędu rywala, mówię o tej bramce na dwa do zera, kapitalne podanie Kozubala do Ishaka, no i mamy gola, który no, zakończył strzelanie, jednocześnie gdzieś utwierdził Lecha w tym meczu, no i też, co najważniejsze właśnie z perspektywy Lecha, dał trzy punkty i dał też fotel lidera, natomiast wydaje mi się, że w ogóle taka praca Nielsa Frederiksena jest już gdzieś widoczna gołym okiem, a więc mówimy o tych owocach, które już tutaj kibice Lecha mogą zbierać, no i też pytanie, jak to będzie wyglądało w przyszłości, w tej najbliższej, czy faktycznie Lech będzie tak mocno dominował i wkrótce nie odda tej pozycji lidera, jak sobie też poradzi duński szkoleniowiec z takim pierwszym kryzysem, kiedy dopadnie go jakaś zła seria, jak wtedy z tego wybrnie, bo dotąd naprawdę wszystko wygląda niemalże perfekcyjnie, natomiast no czekamy na, nie chcę powiedzieć pierwsze potknięcie, ale taki trudniejszy moment, jak wówczas poradzi sobie trener Lecha Poznań. Jeżeli chodzi o sobotni mecz Ekstraklasy, no to niewiele się działo, tak jak powiedziałem wcześniej, Puszcza kontynuuje tę swoją taką trochę dziwną tradycję, a więc bezbramkowe remisy, wcześniej bezbramkowy remis w meczu z Motorem, teraz to domowe starcie z Koroną, ale z perspektywy Kielczan trzeba też docenić pracę Jacka Zielińskiego, bo też wydawało się, że przychodzi do bardzo trudnego miejsca, gdzie rzeczywiście ekipa była w strefie spadkowej, no i grała naprawdę słabiutko, natomiast trzeba teraz powiedzieć tak, oczywiście była porażka na inaugurację, ale też mamy dwa remisy, mamy cenne zwycięstwo, no i też wydaje się, że jest spokój, gdyż Korona opuściła strefę spadkową, a w, te, w tej chwili w wykonaniu Kielczan jest absolutnie Najważniejsze natomiast cały czas jest ta praca, która powolutku owocuje. Wydaje mi się, że Korona jedzie w dobrą stronę, ale wiadomo, że sezon jest długi, intensywny, wymagający, więc też takie, powiedziałbym, prawdziwe wyzwania przed byłym trenerem Cracovii jeszcze przed nim, więc też zobaczymy, jak sobie poradzi, jeżeli chodzi o pracę w Koronie. Natomiast z jego perspektywy myślę, że taki remis z Puszczą to jest cenny wynik. Natomiast jeżeli chodzi o mecz kolejny, a więc konfrontację w Lubinie, no to tutaj mówimy o meczu, gdzie naprawdę działo się sporo. Oglądałem sobie to spotkanie między Zagłębiem a G K S-em Katowice, no i trzeba powiedzieć sobie wprost, tylko jeden gol, który padł, to nie jest efekt, powiedziałbym, tego, że mecz był nudny, że było mało sytuacji, tylko szwankowała i to naprawdę na maksa szwankowała skuteczność, bo rzeczywiście obie ekipy miały mnóstwo niezłych okazji. Mam w głowie chociażby ten strzał Sejka ze strony Gieksy, strzelał między innymi Borja Galan, była też próba Zrelaka, natomiast no nic nie chciało wpaść, albo bramkarze bronili, albo gdzieś brakowało lepszego finiszu. Finalnie mamy końcówkę meczu, piłka z autu, więc takie, powiedziałbym, zagranie imienia, to, imienia Tomasza Tułacza jak w Puszczy Niepołomice, no i wpadł po trafieniu Huberta Adamczyka, który ma najlepszy możliwy debiut, a więc e, trafia w swoim pierwszym meczu zawodnik, który przecież zmienił w tym letnim oknie transferowym Arkę Gdynię e, na Zagłębie Lubin. Natomiast to są gdzieś takie fakty, że tutaj Zagłębie wygrywa i to jest na pewno cenne zwycięstwo z perspektywy zespołu gospodarzy, bo mówimy o takiej nawet udanej puencie tego startu sezonu, ale cały czas wiadomo, jakie są nastroje w Lubinie. Jeszcze niedawno żegnano trenera Fornalika, no zobaczymy, jak to będzie teraz, jeżeli chodzi o perspektywę kibiców Zagłębia. No i też patrzymy sobie na ten ostatni mecz sobotni, a więc tutaj mówimy o konfrontacji w Radomiu, gdzie niespodziewanie, naprawdę niespodziewanie tutaj Radomiak wygrał z Cracovią, bo wydawało mi się, że to może być taki mecz pułapka dla pasów, o czym zresztą mówiłem w takim specjalnym programie. Cracovia mnie zaprosiła, słuchajcie, drugi raz do takiego specjalnego programu, do którego was serdecznie odsyłam. Link znajdziecie w tej chwili na dole i też wyświetli wam się kafelek. Natomiast tak, przede wszystkim trzeba powiedzieć sobie wprost, Cracovia była trochę w innej roli, a więc przyjeżdżała jako ekipa zdecydowanego faworyta, natomiast to nie zawsze pomaga. No generalnie wydaje mi się, że Pasy to jest taka ekipa, która lubi być w pozycji underdoga, która lubi, kiedy to właśnie presja jest po stronie przeciwnika, natomiast tu jakby sytuacja była trochę odwrotna. Oczywiście wiem, że tutaj Radomiak bardzo długo czekał na domową wygraną, bo w ogóle w domu Radomiak ostatni raz wygrał w kwietniu, w, oczywiście w tamtym sezonie, więc też no, mówimy o bardzo długiej serii, no ale wkrótce się gdzieś to zmaterializowało i ta niechlubna pasa się skończyła. Trzeba powiedzieć sobie wprost, no jak się ma Rocze, to się ma taki poważny argument ku temu, żeby iść po zwycięstwo. Zresztą to też nie jest przypadek, że tutaj udało się trafić, bo w ogóle te mecze Radomiaka, a więc cztery poprzednie porażki, no to były spotkania, gdzie zawsze Radomiak potrafił się jakoś odznaczyć, potrafił strzelić, miał jedną bramkę, więc tutaj mówiliśmy o naprawdę niezłej ofensywie, mimo tego, że czasami kulała defensywa, no to gdzieś te poczynania ofensywne w postaci no między innymi Roczy, który ma łącznie już sześć trafień na koncie, wyglądały całkiem przyzwoicie. Oczywiście Cracovia też nie była skuteczna pod koniec, mam w głowie chociażby tę sytuację Michała Rakoczego. Natomiast jeżeli chodzi o niedzielę, bo tutaj działo się zdecydowanie najwięcej, warto o tym też najwięcej powiedzieć. Przede wszystkim to jest mecz w Zabrzu, gdzie Górnik przegrał. Nie chcę powiedzieć, że na własne życzenie, bo Lechia była skuteczna, natomiast też wydawało mi się, że tutaj zespół z Zabrza Nie do, do końca podszedł poważnie do tego meczu, bo wiadomo, że Lechia była w bardzo trudnej sytuacji, jeszcze nie wygrała przed tym starciem, a tutaj mówimy o drużynie, która była arcyskuteczna, jeżeli chodzi o stały fragment gry, a jednocześnie szła jak po swojej. Długo myślałem i wydaje mi się, że Lechia nie miała tylu sytuacji chyba w ogóle we wszystkich meczach wcześniej. Mówię oczywiście o tych spotkaniach na poziomie Ekstraklasy, jeżeli chodzi o tę konfrontację w Zabrzu, bo tam naprawdę wyglądało wszystko świetnie, naprawdę imponująco, jeżeli chodzi o ten dział kreacji, też wykończenia. E, mnóstwo miała okazji drużyna trenera Szymona Grabowskiego i całkowicie tutaj zasłużenie wywozi z Zabrza trzy punkty. Chcę tylko powiedzieć, że podoba mi się Ismael z Górnika Zabrze, który robi też progres z meczu na mecz. No i to też jest taki piłkarz, którego wkrótce Górnik może tutaj sprzedać za niezły pieniądz, chociażby jak w przeszłości Lorenza Eneliego. Natomiast więcej zdecydowanie o tym meczu Legia Motor, warto powiedzieć, tak jak powiedziałem wcześniej, byłem na tym meczu, oglądałem to spotkanie z wysokości trybuny i oczywiście tak, Motor zaczął nieźle, miał też świetną sytuację na dwa do zera, kiedy uderzał Mraz, natomiast to nie zostało gdzieś wykorzystane, nie została ta piłka lepiej dopieszczona. No i też mam wrażenie, że tutaj Beniaminek może mieć do siebie duże pretensje, bo wydawało się, że trzeba było zagrać troszeczkę mądrzej, tak lepiej taktycznie, e, trochę nawet brzydziej, żeby tę Legię trochę wytrzymać, zdenerwować, rozdrażnić, a jednocześnie nie popełniać tak prostych błędów, bo wydaje mi się, że to była jakaś kanonada dziecinnych pomyłek. Oczywiście wiem, że Stolarski, ale nie tylko, bo to są gdzieś błędy też innych zawodników. No i finalnie tutaj Legia najpierw doprowadza do rzutu karnego, którego najpierw nie wykorzystuje w takiej sytuacji no stuprocentowej, bo to rzut karny, myli się Pekhart, później oczywiście defensywa Motoru jest schowana bardzo głęboko, trafia Kapustka, no i potem już ten worek z bramkami się otworzył. W drugiej połowie to była zabawa legionistów, bryluje oczywiście Bartosz Kapustka, a więc piłkarz, który udowadnia, że chyba został niesłusznie pominięty przez Michała Probierza, jeżeli chodzi o ten proces selekcji, zwłaszcza że Michał Probierz był obecny na trybunach przy Łazienkowskiej, natomiast tak całkiem serio, myślę, że tutaj Legia naprawdę zagrała świetnie, wykorzystała oczywiście błędy Motoru, ok, natomiast to też jest wielką sztuką, żeby się podnieść w tak mało komfortowym wyniku, bo przecież to Motor otworzył wynik, więc naprawdę wielkie szapoba przed zespołem trenera Gonzalo Feio, który mierzył się w takim swoim sentymentalnym spotkaniu, bo przecież to właśnie z zespołu Motoru trafił, oczywiście trochę pośrednio, miał też krótką przerwę, do Legii Warszawa, natomiast to istotne też ta tabela w, z perspektywy legionistów cieszy i zaraz do tego oczywiście dojdziemy, natomiast zanim dwa słowa na temat tego meczu Pogoni ze Śląskiem Wrocław. Cały czas sportowcy są na fali, mimo powiedziałem swoich słabszych czasami meczów, to potrafią pokazać, że u siebie są naprawdę ekipą świetnie przygotowaną fizycznie, świetnie wykończającą sytuację, no i gdzieś finalnie nieźle wyglądającą pod takim kątem dominacją nad przeciwnikiem, bo to, co tutaj zespół Pogoni zrobił, zwłaszcza w tej drugiej połowie, kiedy się też potrafił podnieść mentalnie, bo Śląsk odrobił dwie bramki, no to naprawdę też duże słowa uznania przed zespołem trenera Kolendowicza, bo wydawało mi się, że tutaj Śląsk odwróci wynik, że zespół Jacka Magiery jest na fali, jest głodny, zwłaszcza że też przełamał się Sebastian Musiolik, co nie było taką oczywistą historią, ale finalnie gdzieś ta druga połowa no zdecydowanie na korzyść portowców, kapitalny strzał z dystansu Gorgona, no i mieliśmy wysoką wygraną. No i dwa słowa na koniec o tym meczu Mistrza Polski, który w końcu znalazł przełamanie. Myślę, że najważniejsze z perspektywy Jagiellonii nie jest styl, nie jest fakt, że tutaj tylko jedna bramka została strzelona, ale przede wszystkim wynik. Udało się przełamać tę niechlubną serię. Ja zresztą mówiłem o tym wcześniej przy okazji tej konfrontacji z Ajaxem, którą miałem okazję komentować, że Jagiellonia w końcu musi gdzieś tutaj wygrać, postawić taką pieczęć, żeby skończyły się te głosy na temat ewentualnego zmian, ewentualnej zmiany szkoleniowca. Oczywiście wiem, że być może takich głosów nie było albo było mało, natomiast wiadomo też, jak to jest, kiedy ta seria się ciągnie, a teraz w końcu jest spokój. Natomiast warto też powiedzieć i spojrzeć sobie na tabelę Ekstraklasy, jak to wygląda po tej siódmej kolejce, bo myślę, że to jest w tym wszystkim najistotniejsze. Oczywiście liderem Lech Poznań. Wydaje mi się, że Kolejorz całkowicie zasłużenie wjechał na ten fotel lidera i raczej go prędko nie odda. Drugie miejsce, jak w tej chwili widzicie, zajmuje Legia Warszawa, później jest Piast Gliwice, Pogoń Szczecin, Cracovia. Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi biegun, powiedziałem wcześniej, że Radomiak i Korona mogą troszeczkę odetchnąć, może tam, mogą tam być trochę lepsze nastroje, natomiast cały czas oczywiście w strefie spadkowej jest Lechia, która mimo tej wygranej w Zabrzu właśnie znajduje się na lokacie szesnastej. Cały czas Śląsk, który czeka na swoją pierwszą wygraną w lidze jest tej strefy spadkowej i jednocześnie Stal Mielec, która przegrała z Lechem Poznań, no i która też będzie miała duże zmiany, bo przecież po tej porażce z Lechem Poznań z pracą pożegnał się Kamil Kiereś. To też jest jakby bardzo istotna, istotny wątek tej całej naszej dyskusji na temat tego meczu. Natomiast no, czekamy na ten komunikat Stali, kto będzie nowym szkoleniowcem. No też wielka szkoda, ale wiadomo, jakie jest życie trenera. Czasami piękne, ale czasami bezlitosne. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, wielkie podsumowanie tego, co działo się w siódmej serii gier naszej kochanej Ekstraklasy. Zachęcam do subskrypcji, do kciuków w górze pod filmem. Jednocześnie zapraszam do innych formatów, które pojawią się wkrótce w przyszłym tygodniu. Jeszcze raz wielkie dzięki za dzisiaj, do zobaczenia i pozdrawiam.